Cześć, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie produkt Malizia Bagno Schiuma, a mianowicie będzie to właśnie płyn do kąpieli o zapachu kokosowym. Generalnie jeżeli chodzi o ten produkt, no to jak sami zresztą widzicie tutaj na opakowaniu, jest to produkt o takiej nucie kokosowej. Jeżeli chodzi o skład tutaj i informacje na temat tego produktu, jak sami widzicie tutaj właśnie płyn do kąpieli ma właśnie nuty kokosowe. No i przede wszystkim te nuty spotykają się z nutami migdałów, a zatem bardzo fajny w zapachu płyn. Jeżeli zatem poszukujecie jakiegoś fajnego płynu, no to na pewno warto sobie sprawdzić właśnie ten produkt. Ja osobiście jakiś czas już korzystam z tego produktu, on jest prawie już wykończony. Bardzo sobie cenię. Powiem szczerze, że ocenię ten produkt tak mniej więcej na 9 na 10. Myślę, że byłaby to uczciwa ocena. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, no to w internecie czy też w sklepach powinniście znaleźć ten produkt za około 8-9 zł, a zatem mniej więcej w tym przedziale cenowym ten produkt się znajduje. Jak sami widzicie, produkt ma tutaj napisane, że jest made in Italy, czyli był wykonany, czy też zrobiony we Włoszech. Jeżeli chodzi o inne informacje, no to tutaj oczywiście na odwrocie sobie je możecie przeczytać. Co do otwierania, no to tutaj wystarczy sobie właśnie do góry podnieść tę nakrętkę. Jak widzicie, już można spokojnie sobie korzystać z tego produktu. Ja sobie bardzo cenię ten płyn do kąpieli. Jestem natomiast ciekaw, jak Wy oceniacie ten produkt. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co Wy właśnie myślicie o Malizia Bagno Schiuma, czy jak się to tam czyta. To po włosku, jak sami zresztą widzicie, no to tak to mniej więcej chyba mniej więcej się wymawia. Może ktoś z Was wie, no to napiszcie w komentarzu. No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Zachęcam do subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.